Poniedziałek, godzina dwudziesta trzecia, a więc czas, żeby nagrać dla was kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Ojcowizna. I jeżeli chcesz, żeby mi się tutaj miło na serduchu zrobiło, to zostaw łapkę w górę oraz hashtag kostka, a ja ci właśnie owe serducho przypnę pod twoim komentarzem. No i też mam taką, taką dla was prośbę, już jeszcze trochę pożydzę i zaraz zaczniemy odcinek, ale mam taką prośbę, zostawcie jeszcze subskrypcję tam na dole, ten czerwony guziczek, tak jak taki rasowy youtuber, że tak to powiem. E, chcę po prostu dobić te dwadzieścia subów, żeby to tak, wiecie, jakoś tak fajniej wyglądało. Mam osiemnaście, czy tam te siedemnaście wcześniej, już chyba z rok. No i przebijmy w końcu te dwadzieścia koła, będę zadowolony i już nie będę wspominał o tych subach. E, ale co, czemu tak się rozgadałem? Dlatego, że my dzisiaj mamy czas, my dzisiaj mamy sobie czas piwko wypić, yy, pogadać, dlatego, że no już jest po żniwach, yy, więc nie musimy się śpieszyć. Sianek wita jeszcze nie skoszone, właśnie się dzisiaj tym zajmiemy, w sensie skoszeniem trawy. Yy, ale na razie mamy chill, deszczu nie nadają, więc, więc na spokojnie wszystko sobie ogarniemy, co i jak ma być. Dobra, odpalamy sobie Ursusa. A czemu Ursusa? E, dlatego, że po prostu chcę dzisiaj sobie oboma ciągnikami popracować, tak oporowo dzisiaj. E, I najpierw pojedziemy sobie Ursusem e, e, z wozem pozbierać kostek trochę. Nie wiem, czy wszystkie mi się zmieszczą, ale najwyżej sobie część pozbieram teraz, a część poza odcinkiem. Oczywiście trzeba na dwa razy świecę podgrzewać, no bo, no bo tak by już trochę postał, już teraz nie będzie paluł. E, no a później z Władka sobie zapniemy do naszej kosiareczki i zaczniemy kosić łąkę. Raczej wątpię, że mi się całą uda skosić, no bo mimo wszystko e, odcinek nie będzie aż taki długi, więc, więc yy, pewnie całej mi się nie uda skosić, ale chociaż sobie zaczniemy, jak gdzieś tam poza odcinkiem. Yy, czy jeszcze raz? Co jest? Coś, coś się zepsuło? Pa, patrz to. Nie, nie mogę odpalić, ty. Ursus, nie denerwuj mnie, proszę, uruchom się. Bo to mnie wszystkie plany pokrzyżuje. Nie no, to po prostu Władimircem byśmy pojechali wtedy. Ale wolałbym tutaj sobie Władkiem. Huh. Dobra, zrobię trochę taki cheat. Ale zrobimy sobie tak. No sorry, nie wiem czemu to się czasami baguje. Yy, już nie, nie chce mi się teraz z tym siedzieć znowu. Kierownica jest, jest, tutaj wszystko odpięte, odpięte. Dobra, o, oczywiście jeszcze nie do tego siadłem. Jak, to, jak zwykle, wszystko nie po mojej myśli. I oczywiście w nocy nagrywam, jak to ja, tak jak <laughs> mówiłem zresztą na początku. No ale jakoś tak się teraz zawziąłem na te odcinki, chcę, żeby były codziennie, więc będę się starał je codziennie dodawać. E, czemu nie wezmę sobie przyczepy? Ty w sumie? Nie, nie będę przyczepy brał, sobie na wóz naładuję. E, szczerze wam powiem <laughs> dlatego, że no w wozie mam autoload, ale to tego nie mów to nikomu, bo się wyda, że nierealnie gramy. A w przyczepie nie dodany jest jeszcze, będzie trzeba dodać. Więc sobie rozepniemy. Wezmę sobie wóz.
Kurde, coś, powiem wam szczerze, przydałoby się coś pomajaczyć yy, z przebudową gospodarstwa. Popatrzcie, że już graty muszę stawiać po, poza. Może bym to wiatę rozwalił i jakoś tutaj yy, ogrodził większy plac, nie wiem, no. Coś, coś trzeba pokminić. Bo to tak nie może być, żeby yy, graty stały za podwórkiem. Jeszcze tak przy drodze to już w ogóle. Nie, nie po mojemu to trochę. Mam nadzieję, że mnie słychać, yy, bo ten Ursus jest dość głośny, jak sami wiecie. Ale ogólnie też chciałbym wam zapowiedzieć, yy, zapowiedzieć, ogłosić, że możecie oczekiwać na nową serię na kanale. No z racji, że na razie nie wiem, co będzie z tymi sąsiadami, to będzie inna seryjka. Yy, taka trochę singla, trochę multi, zobaczymy, jak to wyjdzie. Plan jest taki, żeby tam te multi czasami było. Ale trochę w innej konwencji, jak są te serie, które są teraz. Troszkę, troszkę inaczej. Będzie to let's play, ale będzie to trochę inny let's play. Yy, możecie oczekiwać. Myślę, że kto tam subskrybuje i na streamach był w sobotę i w niedzielę, to, to może wiedzieć, o co chodzi. Yy, coś tam, coś, coś, coś nie, coś pokazywałem. Dobra, czekaj, to tutaj skręcę. No szczerze wam powiem, że teraz trochę mniej tym Ursusikiem chcę jeździć, dlatego że no jest kurczę głośny, a mam ustawienie tak, żeby było Władka słychać. I jest przez to mnie słabo słychać, jak nim jeżdżę. I teraz tak. Nie ten wóz wziąłem. Dobra, cięcie. Dobra, witam was po cięciu. E, no, musiałem się nawodnić, wie, wieta piwo wypić i w ogóle. Nie, ale tak serio to po prostu mam zrobione dwie wersje tego wozu i zapomniałem o tym. E, jakby mam zrobione jedną wersję, która... E, na którą można, wiecie, sypać normalnie zboże i tak dalej. A druga, wers y, a druga wersja jest zrobiona specjalnie pod kostki, właśnie żeby ten autoload miała. No mimo wszystko na takim wozie ile ja bym tych kostek ułożył sam, co nie? Ile by to zajęło. Eee, no i mniej by weszło na pewno, niż tak jak jest w Giansie to ułożone fajnie. No ale niestety ja nie umiem, znaczy nie umiem, no nie próbowałem tego połączyć, nie wychodziło mi i tak na szybko zrobiłem po prostu dwie wersje i je tu dla was podmieniam, więc złapaliście mnie za rękę. Aczkolwiek no zapomniałem teraz wziąć, yy, podmienić tego woza i przyjechałem z tym normalnym i dlatego musiało być cięcie. Mam nadzieję, że mi wybaczycie te moje zaniedbanie, ale ty, chyba wam powiem, że wszystkich nam się nie uda zebrać. Chociaż zaraz się okaże. Eee, nie pamiętam, ile tu dokładnie na, na ten wóz wchodzi, ale walnych chyba. I niestety, o, zapomniałem jeszcze zrobić, że go przecież nosi, jak się załaduje kostkami. Ale dobra, trudno. E, no ten autoload jest dla mnie dziwny. W innych farmingach był trochę fajniejszy i można było go przede wszystkim łączyć z Z, z, z jakby wiecie, normalnie z sypaniem zboża i tak dalej. Możliwe, że da się to zrobić, jakoś tam nawet bez zmieniania tego skryptu. No ja po prostu wtedy, co na szybko robiłem, to nie umiałem i wolałem zrobić sobie dwie osobne wersje. Jakby wiecie, jedno do, jedno do właśnie dowożenia i, i drugo do, do zboża. No jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, co nie? Aczkolwiek, co ja bym jeszcze chciał wam tu powiedzieć? Powiem wam, że dzisiaj poszłem, no praktycznie trzy tygodnie mnie w szkole nie było, nie? Więc w sumie to nawet chyba więcej trochę. Eee, jeden dzień byłem w tamtym tygodniu, no bo się rozchorowałem i w ogóle. I się wróciłem od poniedziałku do szkoły normalnie. I jest masakra, tak mi się chce spać, eee, aczkolwiek no... Jeszcze muszę dla was nagrać, wyrenderować, zrobić miniaturkę i w ogóle, więc, więc jak się podjąłem, że będę te filmy nagrywał, to chcę, chcę to robić, przynajmniej na razie. A, ogólnie wiem, czemu czasami wsiadać do ciągnika nie mogę. Bo muszę kostkę rzucić, a nie, nie możemy jej pożyć, bo wtedy się buguje. No ale jak się podjąłem właśnie, że będę dla was nagrywał, no to chcę te odcinki w miarę regularnie robić. E, aczkolwiek no mam kilka projektów, przy których muszę posiedzieć, w końcu tych rolników z Podlasia dla was zrobić. Trochę też to tak wyszło inaczej niż planowałem, trochę jestem zawiedziony. No ale to taki będzie odcinek pilotażowy, jeżeli wam się jakoś giga spodobają, no to będą pewnie te następne odcinki już bardziej dopracowane. Jakoś tak nie mogę się wziąć, żeby go skończyć. Eee, co jeszcze? No planuję zrobić film pod muzykę. Taki, taki z, właśnie z polskiego gospodar-, z, z polskiej gospy. Bo powiem wam tak, że mam film pod tą samą muzykę i nawet chyba będzie z tym samym tytułem, jeżeli zrobię, yy, na kanale, tylko będzie inna akcja ukazana i możecie poszukać, jeżeli ktoś zgadnie, to, to przypnę komentarz. Jest to dość popularny film na moim kanale, bo ma chyba około pięćdziesięciu albo sześćdziesięciu tysięcy wyświetleń, więc, więc nie będzie wam ciężko znaleźć. E, no jakoś mnie tak wzięło, ostatnio mam taki vibe z takich starych lat i chciałbym właśnie sobie... O, aż tak? O, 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 o. Trochę tego nie przewidziałem. Nie wiem, tu coś muszę przestawić z tym, żeby on, żeby on normalnie by działał, bo go pionuje. <laughs> Nie, nie, nie sprawdzałem tego, tak jak mówię, na szybko to było zrobione. Specjalnie po serię, no muszę poprawić. No bo raczej tego wozu będziemy jeszcze dużo razy używać. E, dlatego, że no te kostki raczej będą dość długo jeszcze gościć. A ten autoload jest fajna rzecz. Muszę sobie właśnie też do przyczepki dodać.
Bo w tym sezonie jak mamy jeszcze tych kostek mało, to tam pół biedy. Ale jak będzie taki, wiecie, rok, że będziemy mieli na kilku polach i w ogóle, no to, to przydałoby się już, żeby ten autoload był w kilku przyczepach. Dobra. Rzucamy sobie. Ogólnie zszokowaliście mnie, bo zawsze myślałem, że te poniedziałki to takie słabe pod względem wyświetleń. A dzisiaj film dodałem i ma już chyba koło piętnastu, piętnastu, szesnastu tysięcy, no fajnie by było. tysiąc sześćset, tysiąc siedemset wyświetleń. Pełno już? Nie. Nie pełno jeszcze chyba, ty. Pełno. To zrobiłem. Co, co to się stanęło? Czemu to się tak przekręciło? E, Tadzik? E, pobugowany delikatnie ten wóz jest. Dobra, wiecie co? Ja to chyba tu zostawię, a lecimy do Władimirca. Już nawet nie będę się z tym walczył, tylko no... Skipnę się do Władimirca. Tak to właśnie jest. Jak się nie sprawdzi modów przed odcinkiem. Zawsze tak wychodzi potem. No ale dobra. Powiedzmy, że taki zajawka była. No przepraszam, nie sprawdziłem, musicie mi to wybaczyć. Na następne zbieranie już będzie wóz ogarnięty. No, o sto procent. Co, co, co się ze mną dzieje dzisiaj? Wida? Nie mogę w nocy nagrywać, bo to źle, się źle kończy. Dobra, czekaj, tak, poprawi się. Ciężka ta kosiarka? Ty. No właśnie. O, złapiesz? Czemu jej teraz nie mogę położyć? Urwa, jak to dzisiaj wszystko nie współgra. Ten dzień do pizdy jest. Mówiąc delikatnie. O, a no tak, zapomniałem. Dobra, powiedzmy, że może być. Złoży się, złoży się. Przepraszam za wulgaryzm, ale no taki mam dzisiaj pechowy dzień. Jakoś tak wszystko nie idzie po mojej myśli, nie? Wszystko mnie denerwuje. Dobra, opuszczamy. No i Wład- Władimircem jest chociaż to, że pomału to pomału, ale jakoś tam trochę cichszej. Cisz, cichszej? Ciszej niż yy, naszym Ursusem. Długo tu nie będę dół oporem, bo no chciałem tylko wam pokazać, że zaczynam te koszenie. Nie jest to najciekawszy proces tą kosiarką, bo jednak mimo wszystko trwa to dość długo. Ale no, kawałek sobie skosimy. Ogólnie, znaczy kawałek, w tym sezonie chcę cały skosić, bo stwierdziłem, że no co, nawet jak ma zostać, to lepiej niech zostanie i się sprzeda tych kostek czy coś, niż, yy, niż ma tutaj leżeć, nie? Trawa star się sta starzeć.
Nie, nie mogę w nocy nagrywać. Ale czekajcie, ost- ostatnio też jakiś odcinek nagrywałem dosłownie tam w nocy. Tak fajnie wyszedł. A teraz to. A, z y, Młotpolem, na niedzielę wtedy. Nagrywałem chyba jeszcze później, bo pierwszej albo drugiej w nocy. A wyszedł fajnie, a dzisiaj jakoś tak, no dzisiaj ta szkoła mnie zjadła. Kurde, jakie tu mamory są. No dobra, ja się będę z wami żegnał. Dzisiaj taki odcinek pełen nieporozumień. Jeżeli ktoś dotrwał, co wątpię, do tego momentu, to no napisz po prostu, że hashtag yy, kosiarka, ja ci przypnę serduszko i normalnie yy, mordeczko jesteś, bo oglądasz. Siema.